Witajcie. E, dobra, live jest, ale reklamy się włączyły, więc chwilę poczekamy.
No to dobrze.
<coughs> Dobra, dobrze mnie słychać?
Mhm.
Dobra. E, pierwszy live z Minecraft'owej krainy. A live'y bardziej będą częstsze live'y niż odcinki. Dobra, a chwila jeszcze. Dobra, już. Okej, już jest. E, kilka, jest tylko, są dwie osoby na live'ie.
Dobra, dobra.
Dobra. E, na razie, nie? Dobra, to oprowadźmy może e, dom Kubusa, farma Kubusa, tak na szybko. Taki domek, o. Taki sobie chłopaczek zbudował.
No ładny nawet.
<laughs> Tutaj mamy dom pana Galaretki. E, no, takie coś.
Ten przebudował Filipeos.
<laughs> E, kopalnia, nie będę tam schodził. Dobra. Teraz mamy... E,
No, zbagowałeś mnie.
no. Dobra, tu mamy dom takiego jednego też. Jak widać na tabliczkach.
Jakiegoś Kuby. Nowy domek.
Ale coś mam w skrzyni? Nie. Pewnie będzie się tu budował. O lol. Nie mogę wejść. E, tam jest dom e, Snakesa i Filipeus też tam chyba mieszka, ma farmę chyba tylko. Dobra.
No, ja tam korzystam tylko z farmy.
Aha, tu mamy ten portal do Netheru, to jest moja farma. Taka mała.
Tak, tak.
Dobra. Chodź jeszcze, zobacz, pokażemy im mój domek. E,
Normalnie najwięcej masz miejsca, nie?
taki hotelek mały, tylko żeby do skrzyń. Tu takie, mamy pełno tego kobla, stone'a ostatnio kopałem i drewno.
Łóżka pod schodami.
<laughs>
To tam mają chyba.
Dobra, to sobie to schowam. E, dobra, chodźmy. Jeszcze tu mamy dom Damioksa.
Ładny, ładny domek pana Mioksa.
Najładniejszy chyba dom na tym.
Wow.
E, farma, ładna trzciny cukrowej. Dobra.
Chodź tutaj po bokach.
E, schody. Czekaj.
A ja idę do domu.
Aha, dobra.
Tadam.
No i tarasik.
Tarasik.
Dobra, skaczemy.
Na górkę.
<laughs> I tu wyjście poza, no, naszą osadę.
Ła. Nasza osoba.
Ojeny. Tak.
Nasza osoba, nasza osoba.
Nasze osiedle. Dobra.
Chodźmy w świat.
Dobra, chodźmy na live.
Budujmy domek. Może.
Chodźmy. Dobra, tu mamy
Co to jest?
szkło. To było taki... Nie wiem, to było po prostu zatkałem to szkłem. Umiałem trochę. Dobra, hop. Patrz. Widziałeś to? Widziałeś Tarzana? Tarzana.
Patrz, pokażę ci Tarzana.
Hop.
Masz, widzisz?
A, bum.
Mam Tarzana. Na bombę Tarzana.
Tarzana. Kurde, gdyby było P V P, to bym cię walnął tak.
Ja w dzieci też właśnie.
Dobra, sobie zjem.
Mam melonka.
Let's go! Dobra, idziemy. Akurat noc jest. A już chyba wstaje dzień, tak.
Może pójdźmy spać.
A zrobi się dzień?
Nie wiem, wszyscy muszą.
Nie no, chyba jak jest ten... Nie powinno. Czekaj, dobra. Yy.
Nie, zrobi się dzień.
Dobra, chodźmy po drewno może. Albo nie, bo to będzie zbyt nudne.
Ja mam już dwadzieścia pięć drewna.
A zombie. Dobra, zabiję. Nie, nie chciałem je zabijać, ale...
Wow, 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 wow.
A patrz, za drzewem.
Ja mam tu drewno, żeby się nie nudziło, to wcześniej zebrałem.
Dobra, hop. O, kopalnia, dawaj, chodź. Jaskinia. E, lawa.
Ła. Nie mam pochodni, a ty?
Też. <gasps> O kur...
Ha.
Ale przeżyję.
Niezbyt mądry styl. Uciekaj.
Po co? O kurde, chyba zaraz zdechnę.
Żartowałem, tylko ta lawa taka zbugowana jak zawsze. Au, au, au.
Masz złote jabłka?
Nie. A co?
Nie, tak myślałem, że masz.
Ty masz?
Nie, ja też nie mam. <gasps> Wow. Myślałem, że wpadnę. Dobra, to jest lawa. E, tak, męczyliśmy się, żeby takie coś.
Hmm.
Fail. Mm, dobra. Zobaczmy, ile osób na live'ie. E, e, ten, jest dziesięć. Równiutko. Kurde, znowu.
<laughs> <laughs> Ja teraz się podpaliłem.
Hm.
Aha.
Ale żyję. <laughs> Wyszłem z tego cało, dobra.
Żyjesz, niestety twój przetrwał.
O, dzień! Eee, hop, hop. Dobra. Chodźmy. Co tam mamy? Drzewko, owce. Owce terrorystki!
To ja jestem chyba terrorystą, wiesz?
Jed-, jeden zwiadowca był. Fajne drzewko. Dobra, nie chcę się ścinać.
Może to ja zetnę, żeby nie zostało takie brzydkie.
Dobra. Eee, tu mamy górkę. A mani drzewka. Już jedno ścięte. Ktoś tu był.
Mam drzewko, mam drzewko, mam drzewko.
Pan, pan drzewko chyba.
Skończyłem, biegnę.
Eee, jaskinia? Nie. Jakaś taka dziura.
No.
Dobra.
Ładny teren. Zbudujemy tu domek?
Mam trochę kobla. Do...
O, wioska.
Gdzie?
No tutaj. Z- zejdź po górce.
Ale... Dobra już.
Tam, gdzie ja biegłem.
A, i widzę.
O, tu. I tam w bok.
Widzę. Ja tego nie widzę, bo ja mam renderowanie ten. Tiny, ale mam za to Optifine'a, więc mgły nie ma.
A.
Hop, hop, hop. Ale biegli. Dobra, e, co tu mamy? O, rozpiżdżone.
No. Coś się stało.
E, pewnie tu byli. Może, albo creepery wybuchały pewnie.
No. No.
Dobra, zajmie. E, szukam książek.
Nie, nic tu wzięli. Zwiedzałem przede mną.
Tu nie ma. E, to jest studnia. A, znam to, znam to. E, tu jest ta epicka góra. Znam tą wioskę, ja tu, ja tu byłem.
A, to ty rozwaliłeś pewnie.
Tak, ale nie, po prostu jak z tego seeda szukałem, nie, to widziałem na necie i tam takie epickie to jest.
Wow. Albo światło.
E, tak, bug. Straszne bugi są teraz jakoś. Mi prawie ciągle są e, gdzieś w takich górach.
O, już naprawiłem.
Ojej. E, laguje, dobra. A, chyba przeciążony jest ten. Dobra. Nagrywanie.
Działa?
Raczej live, no działa live, tylko że mi samo idzie, tak jakby. Sam idzie.
O, chodź tu.
Strasznie się zacina. Dobra.
Wow. Nie masz pochodni, nie?
Nie, mo- nie mogę biegać. O! O kurde.
<laughs> Nie widziałeś go? Tam był creeper jeszcze na dole.
Nie. Mam pochodnie, mam.
A ja tu zdobywam.
Eee, dawaj, skaczemy tam. O! Nie! O kur...
Tylko buchnij tam creepera. Tego. O, mam osiem pochodni. No, zostawiłeś go na mnie.
<laughs> Węgiel. Nic tu nie ma.
Zamknę.
Uuu. Dobra, idę na spawna.
Idź tu, może na lawę trafisz.
Idę na spawna. Będę budował moją katedrę. Świątynię. Zaraz zbuduję. Muszę trochę pozbierać. A tam sobie pokopię. A tu chyba ktoś się buduje, więc...
No.
Yy, nie.
To zostawmy może.
No. Dobra, ja idę po prostu w głąb. Będę się tego dirta kopał. Czekaj, póki jestem przy domie, sobie schowam ten niepotrzebny.
Zrób mi siekierkę.
Żelazną?
No, potem ci oddam.
Dobra. Eee, czekaj, siekierka. Dobra, trochę żelaza. Czekaj, ja nie widzę. A tu. Dobra, ale muszę przepalić, więc chwila. Dobra. <clears throat> Niech się przepala. Dobra, jedno. Czekaj, ja zbieram expa. To mój piecyk.
A! Zapomniałem, idę ci go ukraść.
Drugie. Dobra, i
Chodź, będzie moje, będzie moje.
trzecie. No kurde!
Moje. <laughs>
Daj!
No dałem, dobra, idę.
Dobra, yy... Des... Dobra, muszę jedno ten drewno, bo muszę przerobić na deski. Dobra, patyki.
Ludzie się cieszą, że potrafią zrobić enchant.
Dobra, chodź, łap.
Gdzie ty? No tu. Gdzie to? A, dobra. Ten swoją używalną mi dał zamiast nową, no. Co za...
A czekaj. Dobra, niech to się przypala.
Hop, hop. E, gdzie tą katedrę zrobić? Ale miałem pokopać kobla, nie? Dobra.
Przecież masz w domu pełno kobla, nie?
Dobra, sobie pokopię. Eee, ty.
Kopię kobla.
Nie, no deszcz, ale nie... Tylko mi go nie wyłaczaj, bo to ma być naturalne. Ojej, co to za szum?
Gdzie ty? Co? Radio przestasz?
Nie, ale taki szum. Dobra, <laughs> mam tu pełno kobla, dzięki, że przypomniałeś. Ale fail.
No. Już wyłączyłem deszcz.
No. Dobra. A, tu wieżę taką.
Chodźmy, chodźmy.
Dobra, to też się buduje. Dobra, ja wiem, gdzie ją zrobić.
Chodźmy tutaj, gdzie kopaliśmy.
O, czyj to most? E, czekaj, bo nie widziałem tego mostu. Wow! O lol, gdzie to prowadzi?
To jest dom Snakesa. On sobie tam do góry zrobił, ma tam domek.
Ale jakie... O, wielkie.
No. Jak chcesz, mogę cię tam tepnąć, bo mam homa.
Dobra. Nie. E, dwa drzewa. Nie, trzy.
Mówię, nie, bo ja połączyłem.
Aha.
Zbawiłem.
Aha.
Teraz, teraz zabijesz moje dziecko, Krzysiek.
<laughs>
Ender, przepraszam. Krzysiek, co jest z Krzyśkiem?
Dobra, e, weź to. O, sadzonka. E, weź te liście trochę, pomóż mi.
Łączymy następne drzewko.
No tu będzie...
Tym razem nie zabijaj mojego dziecka. Ej!
No tu będzie właśnie ta wieża.
Ha!
E, dobra. Mi chyba to wystarczy. Dobra, jeszcze tu trochę ten. Zaraz zrobimy drugą część live'u.
Masz jedną sadzonkę?
Zrobimy drugą część live'u, bo już ten. E, wrzucić, zanim to wrzucę to. Dobra, to zaraz druga część.